Kolejna gwiazda na naszym stole pokazowym. Pompa SDV3-11. 105 litrów na minutę i 6,3 bara. Przy niewielkim silniku 800 watów. Silnik jednofazowy. Kondensator wbudowany jest już w środku, bo na końcu kabla, uwaga, 25-metrowego kabla mamy wtyczkę do prądu lub do wyłącznika ciśnieniowego i dalej do zbiornika. I mamy zestaw automatyczny. Jak podłączymy wtyczkę do gniazdka, pompa pracuje do końca. Niezła pompa z pływającymi wirnikami. To standard w pompach IBO. Bardzo fajne rozwiązanie. Można pompę zanurzyć w wodzie, w studni, w świeżej studni, gdzie piasek występuje w zasadzie zawsze. Czyli pompa może służyć również do przepłukania nowej studni. 6,5 bara absolutnie wystarczy do większości zapotrzebowań w domach jednorodzinnych. 6,5 bara, więc na przykład gdy pompę zanurzymy na 20 metrów, bo tam jest lustro wody, na górze otrzymamy 4,5. Piękne rozwiązanie do domów, do podlewania. O, bardzo często wybierana jest do systemów nawodnienia. Przy studniach do 30 metrów. Świetne rozwiązanie. Pompa SDV3-11. Mosiężny króciec to nie jest jakiś plastik czy żeliwo. Zobaczcie, jak tak wygląda pompa. I przypominam, 25 metrów kabla. Tego nie spotyka się na co dzień. Piękna pompa i lekka. Następna. Hopa!